Witam, witam. Kolejny ciągnik do sprzedania. Tym razem naprawdę ładny Case Optum trzysta C V X. A więc maszyna o mocy trzysta koni nominalnie, trzysta trzynaście maksymalnie. Tak w katalogu wyczytałem. dziesięć i pół tony masy własnej, bez obciążników. Plus ten ma obciążniki w kołach. jedenaście ton, dwadzieścia osiem kilogramów udźwig tylnego podnośnika. Mamy tutaj także oczywiście przedniego tuza. Opony komplet Trelleborgi, myślę, że to są jeszcze pierwsze. sześćset pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, trzydzieści cztery z przodu. One są tutaj trochę takie poharatane od, od kamyszków, od kukurydzy. Ale bieżnika mają całkiem sporo, jeszcze tam sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent jest z przodu, jak i też z tyłu. No i to jest bardzo ładny design tego ciągnika, ta nowa maska. Na razie Case nic nowszego jeszcze nie wypuścił. W tym Optumie tył macie siedemset dziesięć, siedemset pięć, czterdzieści dwa, Trelleborg T M dziewięćset High Power. Tu jest jeszcze obciążniki w kołach są. Tylna ośka jest, rozstaw jest zmieniany tej ośki. Tu macie też tam siedemdziesiąt procent tego bieżnika. Ładny bieżnik jeszcze z tej opony. Tak wyglądają haki. Też niewybite w kategorii trzeciej. Zaczep automat, przesuwny na szynie góra-dół, cztery pary wyjść. Tu jest to wyjście Power Beam, a więc bezpośrednio z pompy, z L S-em, ze sterowaniem. Tutaj macie także isobasa oraz pneumatykę dwuobwodową. Podnośnik mocny, dwa siłowniki wspomagające. Tak jak mówiłem, jedenaście ton ponad udźwig. E, co tu jeszcze? Miękka kabina. Tu macie E H R na błotniku, czyli wałek, hydraulika oraz podnośnik. Tu macie jeszcze, ale słońce świeci, dwa koguty, oświetlenie pełne LEDowe. Taki naprawdę potężny traktor to jest, wam powiem. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Te opony siedemset dziesięć, takie uniwersalne, nie za szerokie, nie za wąskie. Do wszystkiego. Co jeszcze o tym traktorze? Wczoraj to przyjechało, kto oglądał live'a, ten widział. Dzisiaj już idzie na O L X. Jest oczywiście przedni tuz, miękka ośka. Eee, naprawdę ładny design ma ten traktor, mi się przynajmniej bardzo podoba. Co tu więcej o nim? Tak to wygląda z zewnątrz, a tak wygląda w środku. Tu macie jeszcze śrubę rzymską. Tu jest fotel pasażera. Fotel operatora jest bardzo ładny, bo jest pokrowiec, zobaczcie, on jest w ogóle niewytarty. To jest jak nowy pod tym pokrowcem i to jest ten fajny z tym takim przesuwanym zagłówkiem. O, ten zagłówek się tu przesuwa do orki.
Co tu jeszcze o tym case'ie mogę wam powiedzieć? Zobaczcie, jaka fajna ta maska jest. Mi się bardzo podoba ten design. Tu macie radio, oświetlenie, klima, terminal. Jest to C V X, a więc wszyscy znają te case'y. Tak to wygląda. Jeździ bardzo dobrze. Godzin on ma siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa, coś takiego dokładnie. Teraz wam pokażę, jak się terminal naładuje. Jest kawał maszyny, kawał ciągnika. Tu macie oczywiście cały panel multicontroller, to jest hydraulika, jazda, podnośnik, hydraulika. siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwie motogodziny są w tej maszynie. I co tu jeszcze można o tym powiedzieć? A, maksymalna prędkość tu jest, yy, gdzie tu się zmienia? Tutaj jest pięćdziesiąt dwa. Maksymalna prędkość tego traktora. Tutaj macie napięcie, pneumatykę i tak dalej, i tak dalej. Tu jest jeszcze ustawienie podłokietnika. Sobie dopasowujemy go do ręki. Tu jest jeszcze włącznik prądu, oświetlenie, podgrzewane lusterka. A tu jest jeszcze szyna na dodatkowe terminale, ale tu mamy virtual terminal, także no nie jest to potrzebne, bo jest ISOBUS. Także zapraszam do oglądania, do testowania. Przyjedzie jeszcze taki dwieście siedemdziesiąt przyjedzie Optum, także będzie jeszcze jeden. Bardzo fajny, naprawdę duży ciągnik to jest. Zobaczcie, jaki on jest wielki w porównaniu do na przykład siedem dwa cztery. Naprawdę <laughs> jest dużo większy. Zapraszam na plac do testowania i do zakupu. Pozdrawiam, do usłyszenia.